Witam serdecznie na kanale Przemyślenia Vlog. Autor filmów na kanale Przemyślenia Vlog jest Michał Niedzielski. Po obejrzeniu filmu zostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj z dzwoneczkiem, aby nie ominęły Cię przyszłe materiały wideo.
Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja się nazywam Michał N. Przeczytam Wam parę cytatów z życia wzięte. Myśleć to, co prawdziwe, czuć to, co piękne i kochać co dobre. W tym cel rozumnego życia. W życiu nigdy nie jest za późno na trzy rzeczy: miłość, naukę, spełnienie marzeń. Kiedy marze- mamy marzenia, ale nie próbujemy ich spełniać, życie staje się koszmarem. Nie rozpaczaj, że ludzie cię nie rozumieją. Martw się tym, że to ty nie rozumiesz ludzi. Nie wydawaj wyroku, zanim nie wysłuchasz przeciwnej strony. Raczej siebie oskarżajmy, a nie innych. Kochać samego siebie to początek romansu na całe życie. Życia nie, mierz, nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością zapi- zapierających dech chwil. Nie pytaj, co twój kraj może zrobić dla ciebie. Pytaj, co ty możesz z- zrobić dla kraju, dla swojego kraju i dla ludzi. Nie pozwól, by strach przed czasem, który upłynie, zanim coś osiągniesz, przeszkodził ci w zrobieniu tego, czy, co masz zaplanowane. Czas i tak upłynie. Można więc równie dobrze wykorzystać go w najlepszych możliwych, w najlepszym możliwym, w naj, w najbliższy możliwy sposób. B- brama do świątyni dobra i prawdy jest niska. Wejdą tam tylko ci, którzy schylą głowę, jak daleko ta mała świeca rzuca swe promienie. Podobnie świeci dobry uczynek w niedobrym świecie. Jeśli jest noc, musi być dzień. Jeśli łza, uśmiech. Jeśli nie oprzesz się nawykowi, wkrótce stanie się konieczność. Nie chowaj nienawiści, bo wieczny czas, po wieczne czasy, ty, który sam nie jesteś wieczny, jestem jaki jestem. Niepojęty przypadek. Każdy przypadek człowiek szlachetny kieruje się sprawiedliwością. Człowiek mały korzyścią. Denerwować się to znaczy mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych. Łatwo jest zobaczyć wady innych, ale trudno jest ujrzeć twoje wady. Dobro rodzi się wtedy, gdy człowiek zapomina o sobie, chętnie, yy, że chętnie dru Drugich napominamy, ale sami wspomnień niechętnie słuchamy. Masz dwa domy, ziemię i swoje ciało. Mówią, że najpiękniejszy uśmiech ma ten, który wiele wycierpiał. Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Wdzięczność jest najpiękniejszą formą szczęścia. Należy zarówno do jego przy, y, przyczyn, jak i skutków. Większość ludzi y, ma tyle szczęścia, na ile sobie pozwoli. Żaden człowiek nie jest dostatecznie dobry, żeby rządzić drugim człowiekiem bez jego zgody. Życie to raj, do którego klucze są w naszych sercach i rękach. Wszyscy mamy dwa życia, to drugie zaczyna się w chwili, gdy zdamy sobie sprawę, że mamy tylko jedno życie. Bądź pan nie takim jak wszyscy, choćby pan miał być tylko sam, jeden, takim, jaki pan. Sądzę, że podstawowym celem naszej egzystencji jest poznawanie siebie nawzajem. To, co dziś jest rzeczywistością, wczoraj było nierealnym marzeniem. Przyszłość zaczyna się dzisiaj, nie jutro. Tylko w miarę tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Wierz, wierzę, wierz mi, prawdziwa radość jest rzeczą pra- y, poważną. Życie, choćby i długie, zawsze będzie krótkie. Nie traćmy dnia ani chwili. Kochajmy ludzi, bo tak szybko odchodzą. Jedynie ci ludzie, którzy żyją w kłamstwie, są źli na ciebie, kiedy mówisz prawdę. Serce ma swoją pamięć. Jeśli ktoś złamał ci serce, choć się zagoi, blizny pozostaną na zawsze. Mądrzy ciągle się uczą, głupcy najczęściej wszystko umieją. Dojrzałość polega między innymi na tym, że przestajemy czekać na cudzą akceptację naszego postępowania i odczuwać lęk przed czyimś sąd- osądami. Wszystko, co nas w życiu spotyka, ma jakiś sens, ma cel i znaczenie. Wystarczy tylko, aby w odpowiedniej chwili dostrzec i zrozumieć, co los chce nam przekazać. Dobroć nie zależy od wielkości, lecz wielkość zależy od dobroci. Dawać bez oczekiwań, otrzymywać bez wyrzutów sumienia, dzielić się bez zbędnych pytań, pomagać bez oceniania, kochać bez ograniczeń, pragnąć szczęścia dla wszystkich, cieszyć się każdym dniem. To jest właśnie miłość. Dla niewłaściwej osoby zawsze będziesz niewystarczającą, choćbym, choćbyś robił, robiła wszystko, to i tak nie dostrzeże Twoich starań i piękna. Dla odpowiedniej osoby możesz nie szczegól, nic szczególnego nie robić, tak będziesz jej całym światem. Uwierz w siebie, przestań spełniać oczekiwania innych, bądź sobą. Pozdrawiam, Michał N. Hejtujcie mnie dalej i słuchajcie dalej tego hejtu na mnie. Ja mam swoją godność i wiem, że nie jestem idealny, bo każdy z nas nie jest idealny. Do hejterów jesteście zwykłymi robakami, którzy żyją z krytyki i krytykują innych, bo sami nie lubią być krytykowani, to muszą wyładować swoją frustrację, złość i negatywne emocje na słabszym, na słabszej osobie. Nikt z nas nie jest idealny, wszyscy o tym doskonale wiedzą. Żeby traktować się z szacunkiem, nie musimy się lubić, wystarczy okazać szacunek drugiemu człowiekowi. Gratuluję głupoty, wszyscy, którzy krytykują mnie, dla mnie są nic nie warci i są nieudacznikami życiowymi. Kiedyś zrozumiesz, że to, za czym gonisz, nie ma sensu, że uroda przeminie, że kasa to nie wszystko, kariera się skończy, ciuchy przestaną być modne. Kiedyś zrozumiesz, że najbardziej liczy się wspólny spacer, wspólna kawa, dobry kąt na chłodną zimę, bezpieczeństwo i poczucie takiego ciepła, jakie podarować ci może tylko miłość. Myśleć to co prawdziwe, czuć to co piękne i kochać co dobre. Tym cele rozumnego życia. W życiu nigdy nie jest za późno na trzy rzeczy. Miłość, naukę i spełnianie marzeń. Kiedy mamy marzenia, ale nie próbujemy ich spełnić, życie staje się koszmarem. Nie rozpaczaj, że ludzie cię nie rozumieją. Martw się tym, że to ty nie rozumiesz ludzi. Nie wydawaj wyroku, zanim nie wysłuchasz przeciwnej strony. Raczej siebie oskarżajmy, a nie innych. Kochać samego siebie to początek romansu na całe życie. Życia nie mierzy się ilością oddechów, ale ilością zapierających dech chwil. Nie pytaj, co twój kraj może zrobić dla ciebie. Pytaj, co ty możesz zrobić dla kraju swojego. Nie pozwól, by strach przed czasem, który upłynie zanim coś osiągniesz, przeszkodził ci w zrobieniu tego, co sobie zaplanowałeś, zaplanowałaś. Czas i tak upłynie. Można więc równie dobrze wykorzystać go w najlepszy możliwy sposób. Brama do świątyni dobra i prawdy jest niska. Wejdą tam tylko ci, którzy schylą głowę. Jak daleko ta mała świeca rzuca swe promienie podobne, podobnie świeci dobry uczynek w niedobrym świecie. Jeśli jest noc, musi być również dzień. Jeśli łza, uśmiech. Jeśli nie, jeśli nie oprzesz się nawykow, nawykowi, wkrótce stanie się koniecznością. Nie chowaj nienawiści po wieczne czasy. Ty, który sam Sama, nie jesteś wieczny, wieczna, jestem jaki jestem. Niepojęty przypadek, jak każdy przypadek. Człowiek szlachetny kieruje się sprawiedliwością, człowiek mały korzyścią. De- denerwować się to znaczy mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych. Łatwo jest zobaczyć wady innych, ale trudno jest ujrzeć swoje wady. Dobro rodzi się wtedy, gdy człowiek zapomina o sobie chętnie, drugich napominamy, ale sami upomnień niechętnie słuchamy. Masz dwa domy, ziemię i swoje ciało. Mówią, że najpiękniejszy uśmiech ma ten, który wiele wycierpiał. Warto by ucz, ucz, warto, warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Wdzięczność jest najpiękniejszą formą szczęścia. Należy zarówno do jego przyczyn, jak i skutków. Większość ludzi potrafi, ma tyle szczęścia, na ile sobie pozwoli. Żaden człowiek nie jest w stanie dostatecznie dobry, żeby rządzić drugim człowiekiem bez jego zgody. Życie to raj, do którego klucze są w naszych rękach. Wszyscy mamy dwa życia. To drugie zaczyna się w chwili, gdy zdamy sobie sprawę, że mamy tylko jedno. Bądź pan nie takim jak wszyscy, choćby pan miał być tylko sam. Jeden takim, jaki pan. Sądzę, że podstawowe, podstawowym celem naszej egzystencji jest poznawanie to, co dziś jest rzeczywistością, wczoraj było nierealnym marzeniem. Przyszłość zaczyna się dzisiaj, nie jutro. Wszystko w miarę. Tyle wiemy o sobie, ile nas sprawdzono. Wie, wierzę, wierz mi, prawdziwa radość jest rzeczą poważną. Życie, choćby i długie, zawsze będzie krótkie. Nie znamy dnia ani godziny, kiedy nas może zabraknąć. Recepta na szczęście jest prosta. Szanuj, wspieraj, słuchaj, pomagaj, przytulaj, dbaj, doceniaj, rozmawiaj. Jedynym za z kłamstw tego świata jest to, że jeśli będziesz dobry dla ludzi, oni odwdzięczą się tym samym. To bzdura. Są tacy, którzy czerpią przyjemność zrujnowania innych. Jednak niezależnie od tego, jak gniłe masz serca potykasz, warto być miłym nie po to, aby ktoś ci się odwdzięczał, ale po to, by pokazywać światu, że człowieczeństwo jednak istnieje. Niektórzy ludzie są jak ptaki, pomagasz im latać, a jak już są w powietrzu, to zrobią kuku. Nie przejmuj się, jeśli ktoś cię nie polubi. Większość ludzi ma problem z tym, by polubić same, samych siebie. Są łzy, co jak ogień palą, są serca, co jak ogień palą. Są serca, które nie ma, które po, po prostu potrzebuje y, kogoś do wsparcia, przytulenia, do zaopiekowania się.
które nie, po, nie potrafi przejść obojętnie, więc jeśli ktoś płacze, nie pytaj dlaczego. Albo jesteś dla kogoś ważny, ważna, albo nie. Albo ktoś chce być z tobą, albo nie. Albo cię szanuje i jest z tobą szczery, szczera, albo nie. Powinno być w tym w, w życiu dla, dla niego, dla niej miejsce. Nie rezygnuj z celu tylko dlatego, że wymaga czasu. Czas i tak upłynie. Kiedy odnosisz sukcesy, ludzie wiedzą, kim jesteś. Gdy ponosisz porażki, to ty wiesz, kim oni są. Największym darem w naszym życiu jest dobry człowiek, który potrafi dać swą osobę, obecność, który jest wsparciem, który ma dobre serce. Nie gardź nigdy drugim człowiekiem, nawet jakby ten człowiek by był biedny czy brzydki. Po prostu szanuj bliźniego jak siebie samego. Także no niestety. Mm. I co jeszcze mogę powiedzieć, że czasami człowiek, nawet obcy człowiek może być lepszym wsparciem niż rodzina. Pamiętaj, że jest ktoś, dla kogo jesteś całym światem. Ten ktoś mówi do ciebie mamo. Hmm. Ży, ży, życie daje ci w kość i czujesz się samotny, samotna. Hmm. Nigdy nie patrz na to, co ludzie powiedzą. Im zawsze coś nie będzie pasować. Dlatego żyj po swojemu, tak żeby tobie było to twoje życie i twoje szczęście. Zdziwiłbyś się, ilu ludzi z tobą nie rozmawia, ale codziennie rozmawiają o tobie. Hej, co tam u ciebie? Hej, no napisz do mnie, bo ja nie chcę się tobie narzucać. Jesteś zmęczony, zmęczona, jesteś smutny, smutna, jesteś rozczarowany, rozczarowana. Ale dopóki oddychasz i yy, dopóki oddychasz i żyjesz, jest dobrze, bo masz szansę yy, na to zmienić każde, się każdego dnia. Dzie- i podziękuj Bogu za to, że jesteś, że żyjesz, że zdrowie masz jako tako. Nie mów, że nie masz za co dziękować, bo masz, masz życie. Zanim kogoś ocenisz, że ćpun, bezdomny, pijak, głupi, nieuk, odludek i tym podobne, pomyśl o sobie, że kim ty jesteś, że oceniasz kogoś, nie wiedząc, ile ta osoba mogła przejść, przejść, przecierpieć, widzieć i przepłakać od urodzenia. Większość tych ludzi przeżyło coś, co ich zmieniło. Każdy ma inną y, wrażliwość i historię. Uwierz, że bez powodu ludziom nie odechciewa się życia. Nie zamykają się w sobie i nie zostają bez, bezdomnymi, bo takie mają hobby. Hmm, gdy mi smutno, to pozwalam sobie czuć smutek. Płaczę do poduszki, zakładam wygodne ciuchy, mocno się przytulam, oglądam ulubiony film, serial, ulubionego youtubera lub youtuberkę. Rozmawiam z kimś, komu ufam. Pamiętam, że to minie. Dojrzałość to nie zawsze liczba przeżytych lat, czasem jest bagaż życiowych doświadczeń.
Nie ocenia się człowieka po wyglądzie, lecz po tym, co ma w środku, czyli dobre serce, uczucia, wartości człowieka poznaje się po tym, gdy jest z tobą na dobre i złe. Nieważne, czy są dni lepsze, czy gorsze, bo pewnego dnia możesz sam upaść i nie będzie kto miał ci pomóc się podnieść, bo życie lubi zaskakiwać. Przestałem się pchać ludziom do życia, na siłę przestałem żebrać o uwagę, szacunek. Kto miał, to zosta- zostać, został. Kto miał odejść, odszedł. Człowiek uczciwy o dobrym sercu jest naiwny, bo zakłada, że inni też są uczciwi. Widzi w innych to, co ma w sobie. Niestety, tak nie jest. Kto chce, szuka sposobu, szuka powodu. Niestety, każdy zostaje zweryfikowany przez nas samych.